Nie ma go! Aż coś czuję, że 2 cm w obwodzie bicepsa i 4 kurwa w obwodzie penisa urosło od razu po tym zagraniu Neymara, tym lobiku. Renifer jest bardzo szybki. Zapierdala, jakby szły święta. Wrzutka! Alessandro Pato! Kurwa! Tak się gra w piłkę! Wraca skill? Dokładnie, kurwa. Nakurwiam węgorza.
Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
No nie mam! No przecież te kurwy się mnożą! Jak grzyby po deszczu! No przecież jak ja mam ich przejść, jak jest tam 200, a moi stoją koło nich jak takie pizdy! Do kogo? Do kogo ja mam kurwa podać? No co ty robisz? Tu się kurwa podaj! Palancie jebany! Ciśnie! Biegnij ty kurwa murzaju jebany! Ty kurwa jebana kurwa mały śmieciu z grzywką pierdolony hipsterze!
Mojtamy. Mojtamy. Jak jest zamojtane.
Jak ja mam ich przejść? Zobaczcie kurwa ile tego gówna tam się kurwa namnożyło! Ważne przejęcie to do przodu! Gnę jak wiatr! Strzelaj! Takie było ważne przejęcie, że nic z tym nie <laughs> Co kurwa? Patrz! Maciukić! Madziukić! Madziukić! Duży Chorwat! Strzela! Trafia! Chuj ci w dupę! I tak wygrywam! Cristiano, kochanie, tu dusiłem, w dół, w dół. Nie przepraszaj, tylko rób to, co mówię, kurwa, bo ja tu jestem trenerem, nie ty. Co? Co, bo jeszcze wygra, wypedały! Co? <laughs> Bo się kurwa rozjebie na plecy! Nienawidzę tej gry! Na chuj ja w to tracę czas! No kurwa, aplauz! No jedź! No co stoisz, kurwa, debil? To ci duszę, idź, idź! Tak duszę! Kurwa! Leo Messi! Leo Messi teraz przy piłce. Tu! Leo Messi! Gol! Kurwa! Ale jestem Bogiem! Leo Messi! Leo Messi ja wszystkim pokazuje swoje palce, tak? Wczoraj ruchałem. Można powąchać, jeszcze śmierdzi witko.
'Cause you are in my soul, in my soul, in my soul. I never make you cry, make you cry, make you cry. You give me sunrise with your smile. I never be alone.